Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Rodzinnego Ronda. Dzisiaj troszeczkę opowiem o gdzieś tam takim moim doświadczeniu, ale także takich moich obserwacjach, przypuszczeniach. A mianowicie dla mnie rodzina jest trudem i przede wszystkim pracą, współpracą, dotknięciem siebie, odkryciem siebie. Wiadomo, rodzina to jest piękna sprawa, kiedy możemy czuć takie wsparcie, taką bliskość drugiej osoby. Natomiast dla mnie jest przede wszystkim drogą, ponieważ to odkrycie i ta współpraca z członkami jest niesamowicie trudna. Czasami wymaga wyrzeczeń, niekiedy poświęcenia naprawdę sporej ilości czasu. Te aspekty takie właśnie pozytywne, czyli właśnie spędzony czas, czyli te wsparcie, miłość, są to piękne rzeczy. Jednak wydaje mnie się, że z większością przypadków właśnie, i gdzieś tam jak słyszę pewne historie, to nie ma takiej współpracy między poszczególnymi członkami rodziny. Wynika to z tego, że jesteśmy osamotnieni. Często nie potrafimy właśnie współpracować. Niby żyjemy w grupie, ale jednak każdy z nas jest inną jednostką, taką czasami indywidualną. Nie potrafimy współpracować, więc rodzina to przede wszystkim trud. To przede wszystkim właśnie nieustanna praca nad sobą i to właśnie od każdego z nas zależy, jak my te zadania będziemy pokonywać, jak my będziemy współpracować, ile będziemy dawać od siebie. Jednak zachęcam każdego z Was, aby podejmował ten trud, pomimo że jest to niekiedy wyzwanie, chociażby wyjść z inicjatywą porozmawiania. Czasami wymaga to przełamania pewnych lodów, przełamania pewnych barier. Niekiedy jest bardzo ciężko, jednak musimy patrzeć przez pryzmat tego, że jesteśmy grupą, która jednak powinna współpracować, która darzy się miłością, która chce dobra drugiej osoby. I tym się kierując, myślę, że dojdziemy do sukcesu, nawet jeśli wymaga to niekiedy trudnych decyzji, trudnych wyborów i pokonywania pewnych barier. Do tego Was zachęcam i bez względu na to, co tam się w Waszych rodzinach dzieje, aby to odkrywać, pokonywać tę drogę i te wszystkie swoje bariery.